Witam, kochani. Ja nie z tego, bo się uduszę. Nie, nie, nie. Kochani, potrzebna pomoc dla Wojtka. 43 lata ma mężczyzna. No, bardzo fajny mężczyzna, bardzo przesympatyczny. Nie trzeba nam pieniędzy, tylko potrzebujemy osoby, która pojedzie na turnus rehabilitacyjny z Wojtkiem. Ale musi być to odpowiedzialna osoba, która ma troszkę siły i krzepy w sobie, bo jednak przy Wojtusiu trzeba zrobić, przebrać go, umyć go, no, posadzić na ten wózek inwalidzki i takie różne tam sprawy. Turnus odbędzie się od 16 do 31 lipca. Turnus jest opłacony nawet dla osoby opiekuna. Jest też opłacony. Druga sprawa. Chcielibyśmy jeszcze spełnić jego marzenie Wojtka o przejażdżce motorem. Bardzo marzy o tym, bo nigdy nie wsiadł nawet na motor, a już nie mówiąc, że jeździł. Jeśli ktoś by mógł i ma taką możliwość i ma duże, duże serducho i chciałby to marzenie spełnić, bylibyśmy bardzo wdzięczni. Jednak motor musi mieć pewne wymagania, czyli ten kosz z boku, bo jednak Wojtuś jest niestabilny, żeby go posadzić tam sobie z tyłu. Jeśli ktoś taki jest, naprawdę bardzo będziemy wdzięczni za to, że to marzenie może mu spełnić. Mamy motor, ale nie mamy kosza, ale tak z tego, co już usłyszałam, to do tego motoru nie można dołączyć, nie będzie można dołączyć kosza. To nie musi być luksusowy motor. To zwykła nawet Simson czy coś tam tego, tylko żeby miał tą boczną przyczepkę, żeby mógł on sobie tam siedzieć. To jest druga moja sprawa. Ja bardzo, bardzo proszę, jeżeli są chętni, chętne osoby, które będą mogły jechać na turnus z Wojtkiem, zapraszam na profil Grzesia. Ja tutaj podam numer, tutaj już jest podany numer Grzesia na TikToku. Wpiszcie do niego, bo ma więcej informacji tego, co będziecie chcieli się dowiedzieć na temat Wojtka, co tam trzeba, ale no mówię, że wszystko. Przede wszystkim trzeba umyć, przebrać, pampersa zmienić, no takie to są potrzeby, takie są wymagania od osoby, która będzie to mogła pojechać. No i przede wszystkim musi mieć dobre serducho. <laughs> Musi, a zresztą wiem, że macie wszyscy dobre serduszka, ale musi mieć dobre serducha, która lubi takie osoby niepełnosprawne. Bardzo zapraszam na profil Grzesia. Tam Grzesiu wytłumaczy Wam, co z czym. Ja tutaj podaję wszystkie dane. W komentarzu też napiszę jego link do TikToka. Bardzo Wam dziękuję i myślę, że w nas siła, w nas moc. Buziaki.